Trzy największe oszustwa ludzkości. Dziś będzie brutalnie, ale czas wreszcie obnażyć obłudę tej rasy. Pierwsze, gwarantuję, zniszczy wam dzieciństwo. Wiecie, gdzie kończą wasze ukochane rozdarciuchy? Nie, nie ma żadnej farmy dla bezgłowych pluszaków. Jest tylko śmierć między pustym jogurtem a obierkami z ziemniaków. Druga kategoria to kłamstwa higieniczne. Wracasz sobie ze spaceru po najlepszych ślumpach, a tu nagle pada zza pleców takie niewinne: chodź spłuczemy tylko łapki, Madrytku. Co ty miałaś z biologii, kobieto? Uszy ci się z łapami pomyliły? Trzecie to cała koncepcja dzielenia smaczków. Czy wy, ludzie, myślicie, że taki producent nie umie bidulek zrobić mniejszych porcji i musicie mu pomagać? Umie, umie, ale nie chce, bo ma serce, a nie głaz. Sobie kolację na pół podziel. Nie zaszkodzi. A już w kolejnym odcinku trzy podstępy, którymi zabierają się do weta i jak się przed nimi bronić. Trzy błędy, które popełniasz przy wychowaniu człowieka. Pierwszy to za szybko się uczysz. No brawo, geniuszu. Zamiast udawać głupiego i patrzeć tępo w dal, to ty siadasz na komendę po trzech razach i jeszcze się cieszysz. Przecież jak dasz tej bździągwie bez umiaru mały palec, to ona weźmie cztery łapy. Zanim się obejrzysz, grafik masz napięty jak smycz przy weterynarzu. Stąd już prosta droga do wyzysku. Zawody, eventy, obozy, a wystarczyło nie kozaczyć, spojrzeć na nią pustym wzrokiem i obsikać dywan. Druga jest za duża otwartość. Ja wiem, że się cieszysz, że masz swojego człowieka. Ja też toleruję jakoś tę moją kulę u nogi, ale na Boga trzymaj fason. Trochę niedostępności nikomu jeszcze nie zaszkodziło. Jak będziesz za miękki, to szybko skończysz jako bezpłatny terapeuta na pełny etat, kołdra obciążeniowa albo żywy kaloryfer. Pamiętaj, jej przestrzeń to twoja przestrzeń, ale swoją to ty szanuj. Trzecia jest kwestia kanapy. Kanapa to tron. To zwieńczenie twojej władzy nad tym prostym gatunkiem. Nie bądź zachłanny. Zajmuj centymetr po centymetrze. Kluczem jest konsekwencja, odrobina pojękiwania i branie na litość. Pamiętaj, kiedy grasz w grę o tron, wygrywasz albo giniesz. A już w następnym odcinku praktyczny poradnik, jak skutecznie wymusić spacer o każdej porze dnia i nocy. Jak żebrać, żeby wyżebrać, czyli praktyczny poradnik uzyskania korzyści spożywczych. Po pierwsze, upewnij się, że starej nie ma w pobliżu. Ta skąpa bździągwa postawiła sobie za cel pozbawić cię doczesnych przyjemności. Zasłania się zdrowiem i innymi bzdurami, a prawda jest taka, że jest jak ten kleszcz żerujący na zdrowym organizmie psiego społeczeństwa i żadna simparica tu niestety nie pomoże. Po drugie, znajdź najsłabsze ogniwo. Babcia od 2 dni mówi, że z ciebie sama skóra i kości, podchmielony wujek powtarza, że za jego czasów psy jadły resztki i żyły. Synek kuzynki ciągle pyta, czy może naciarnić pieska. To jest twój target. Kluczem do sukcesu jest zgrany zespół. Jak mówi staropolskie porzekadło, wspólna praca w gluten się obraca. Trzecie to kultura. Ja wiem, jak ciężko jest zachować godność, kiedy w grę wchodzi kawałek bułeczki, Ale
Musisz być twardy.
Wyważona mimika, glut nostalgicznie zwisający z pyska i lekko melancholijne spojrzenie mówiące: nie, nie trzeba, chyba że naprawdę nie będziesz tego jadł. Emanuj głodem, ale jednocześnie skromnością. Każdy chce być bohaterem w tragicznej historii głodzonego pieska. A już w następnym odcinku ślumpa. Plusy i zalety kąpieli błotnych. Jak wymusić spacer o każdej porze dnia i nocy, czyli praktyczny poradnik manipulacji starą. Wyspałeś się i chcesz aktywnie zacząć dzień, a ta warczy, że jest 3:00 w nocy? Sąsiadka zostawia liściki miłosne na osiedlu, a ta staje na drodze waszej miłości, bo niby ktoś musi pracować w tym domu? Jeśli wiesz, o czym mówię, to ten poradnik jest dla ciebie. Na początek subtelna psychologia. Zacznij niewinnie. Nie szczekaj, utrzymuj stały kontakt wzrokowy, jakbyś chciał powiedzieć: zawiodłaś mnie, ale masz jeszcze szansę to naprawić. Nie odwracaj wzroku, tylko przeszywaj duszę. Bądź wyrzutem sumienia upierdliwym jak komar w środku nocy albo głos Chodakowskiej w twojej głowie po mega kebabie. Kolejny etap to fizyczny manifest. Jeśli samo spojrzenie nie zadziałało, to wiadomo już, że nie masz do czynienia z nowicjuszem. Usiądź blisko z wymownym spojrzeniem albo ostentacyjnie połóż się w przejściu. Wjedź w jej przestrzeń osobistą jak Hanka w kartony i nie daj się przegapić jak tyłek Kim Kardashian. Broń ostateczna, inscenizacja. Żarty się skończyły. Tosia spod trójki jest mało stała w uczuciach i zaraz znajdzie sobie innego amanta, a ty zostaniesz z niczym. Czas wejść all in. Zacznij się kręcić, pojękiwać i koniecznie dużo sapać, ale pamiętaj, żeby nie przesadzić. To jest już sekcja dla zawodowców. Granica między osiągnięciem celu a wizytą u weta jest cienka jak sik pająka. Kontroluj otoczenie i w razie potrzeby się wycofaj. Żadna miłość nie jest tego warta. Chyba że do chleba. Chlebek jest wart wszelkich upokorzeń. A już w następnym odcinku koty. Czyli jak sobie radzić w starciu z tym wybrykiem ewolucji. Koty, czyli fakty i mity o tym wybryku ewolucji. Pies to arcydzieło matki natury. Lojalny, kochający, może godności czasem trochę brakuje, ale wyciek gazu wyczuje, pod gruzami cię znajdzie i nawet przez ulicę przeprowadzi. A kot? Kot to ci jeszcze wyśmieje, że te gruzy to cię krzywo przygniotły. Koty to są w ogóle dla ludzi z syndromem sztokholmskim. To jest taki wybryk ewolucji jak ciepłe piwo albo ząb mądrości. Zero korzyści, tylko ból i irytacja. Niektórzy ludzie myślą, że to takie mądre, niezależne i o zgrozo czyste stworzenia. Serio? Toż to obsraj dupska, co zakopią to, co mają do zakopania w kuwecie, a potem tymi samymi łapami spacerują po blacie, na którym ty robisz sobie kanapki. No faktycznie, perła higieny. Wręcz domestos na czterech łapach. Z tą mądrością to też bym za bardzo nie przesadzał. Przecież to trzeba mieć IQ pantofelka, żeby gonić jakąś kropkę na ścianie i jeszcze za każdym razem się dziwić, że się jej nie złapało. Jak to jest inteligencja, to ja mam doktorat z logiki stosowanej, a całki podwójne rozwiązuję do śniadania.
Jedno trzeba tym pchlarzom przyznać. Walczyć to one potrafią. Z takim kotem, ziomek, to ty się absolutnie nie pchaj na solo. Ten futrzany psychopata jest jak połączenie napromieniowanej fretki i wściekłego ninja. Zanim mrugniesz, masz trzy cięcia na nosie, głęboką ranę na dumie i uraz psychiczny do końca życia. A już w następnym odcinku trzy najbardziej żenujące zachowania ludzi i jak je sobie wytłumaczyć. Trzy najbardziej żenujące zachowania ludzi i jak je sobie wytłumaczyć. Po pierwsze, kustosz jelita. Niektórzy zbierają Pokemony, inni traumy emocjonalne, a moja stara moje klocki. Ja nie wiem, czy to są próbki do badań nad wyższą formą życia, czy składa z tego jakieś rytualne ofiary. Wiem jedno, nawet kot by się do tego nie zniżył. Pani Renatka spod piątki też. Po drugie, czarna rozpacz. 5 lat nawet jeszcze nie mam, a przebadany to jestem lepiej niż pacjenci doktora Lubicza. Krzysztof Ibisz ciągle dzwoni, że chciałby wyglądać tak młodo, a tymczasem bździąg wanistego nizowego patrzy na mnie i zaczyna lament, co ona zrobi, jak mnie zabraknie. Serio? Jak kiedyś będziesz chciała zmienić branżę, to zakłady pogrzebowe będą się bić o taką profesjonalną płaczkę jak chytra baba z Radomia o trzy cytryny. O siebie się martw, kobieto. Chociaż tobie to już w sumie pozostało się ziemią nacierać, żeby się przyzwyczaić. Trzeci jest ten piskliwy jazgot. Wasze stare też tak mają? Ja nie wiem, co się ludziom dzieje z aparatem mowy, jak widzą psa. Jakby im jednocześnie inteligencję i resztki godności odbierało. Moja to brzmi jak połączenie zdezelowanego czajnika z przedszkolanką na dopalaczach. A kto to tak słodko śpi, ti, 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 kogo ja tak kocham, ti, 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 ti. Wiesz co? Jakbyś mnie tak serio kochała, to byś się w końcu kolacją podzieliła. A już w następnym odcinku praktyczny poradnik, jak skutecznie wymuszać atencję podczas pracy zdalnej. Trzy oznaki, że zabierają cię do weta. Pierwsze, stylówka. Na normalnym spacerze to stara wygląda tak, że miejscowi koneserzy trunków chcą ją poratować złotóweczką. A tu nagle czyste buty, włosy jak z reklamy szamponu. Łudzisz się jeszcze, że zostawi cię w domu, ale jak łapie smycz, to już wiesz, że temperatura będzie mierzona. Drugie to śniadanie widmo. Wracasz pełen nadziei z porannej sikupy, udajesz się do kuchni, a tu w misce tylko powietrze. Myślisz sobie, co ja jestem, Stachurski czy inny zamiokulkas, żeby się energią słoneczną żywić? Żegnasz się już ze światem, dodajesz ostatnie poprawki do testamentu, a ta przychodzi, jak gdyby nigdy nic, na spacer cię zabrać. Nie dajcie się zwieść. Głód to pierwszy stopień do weta. Trzecia jest podejrzana cisza. Na co dzień to jej się gęba nie zamyka. Chodź, paździoszku, pojedziemy do babci. No zgadnij, kto do ciebie przyjedzie, paździoszku. Narrację do życia mi robi. Krystyna Czubówna wannabe od siedmiu boleści. A tu nagle cisza. Zero gadki. Bo co niby miałaby powiedzieć? Chodź, pojedziemy na palca grzebalca? Szkoda tylko, że twarz to ona ma z napisami. A już w następnym odcinku praktyczny poradnik, jak żebrać, żeby wyżebrać. Trzy powody, dla których lepiej mieć psa niż męża.
Po pierwsze, rodzice psa nie przychodzą w odwiedziny. W tym świecie nie ma teściowej, żadnych złotych rad i pytań, kiedy wnuki. Tylko ty i twój bezrobotny pasożyt. Trochę huba drzewna budżetu domowego, ale za to nie ciągnie się za nim klan jak z argentyńskiej telenoweli. Po drugie, pies zawsze doceni twoją kuchnię. Nigdy nie kręci nosem, wyłącznie ogonem. Nieważne, że twoje umiejętności kulinarne kończą się na przygotowaniu parówek i zupki chińskiej. Dla mnie jesteś jak chodząca gwiazdka Michelin. Normalnie dziecko Magdy Gessler i Gordona Ramsaya. A ja, twój oddany śmietniczek, zawsze gotowy do degustacji. Po trzecie, dla psa jesteś zawsze 10 na 10. Czwarty dzień lecisz na suchym szamponie, resztki obiadu nonszalancko zasychają ci na dresie, a buty wyglądają jak z nowej kolekcji Balenciagi? Dla mnie zawsze jesteś zjawiskowa. Osiedlowa Jennifer Lopez w skarpetkach nie do pary. A już w następnym odcinku, jak udobruchać kobietę, kiedy przez pomyłkę miałeś rację. Trzy afirmacje, które pomogą ci przetrwać dzień. Po pierwsze, nie wszystko, co pilne, jest ważne. To, co masz zrobić dziś, jutro może okazać się niepotrzebne, więc odłóż to na pojutrze albo na nigdy. To też jest opcja. Robota nie zając, nie ucieknie, a w sumie szkoda. Strategiczne zarządzanie energią to podstawa. Nie musisz być produktywny, żeby być wartościowy. Im mniej robisz, tym mniej błędów popełniasz. W końcu czas to pieniądz. Nie ma co go marnować na obowiązki. Po drugie, moje ciało to bufet all inclusive. Żadna świątynia, tylko food truck na festiwalu życia. Gdyby człowiek miał żyć samym jarmużem, to świat nie stworzyłby glutenu, czekolady i kebaba. Ja wiem, że te Chodakowskie i inne Lewandowskie ci nawmawiały, że jesteś tym, co jesz. Ale co złego jest w byciu wypieczoną bułeczką z budyniem? Po trzecie, zawsze jest czas na drzemkę. Sen to nie lenistwo, to inwestycja w twój potencjał na resztę dnia. Media wciskają ci chore wzorce produktywności, jak ten biedny króliczek Duracella. Serio? Jak się inspirować, to z klasą. Śpiąca królewna, ta to miała patent. Zamiast bezsensownie się przepracowywać i wypalić jak świeczka, wybrała porządną drzemkę. I co? I obudziła się z księciem z bajki i happy endem. Wnioski pozostawiam wam. A już w następnym odcinku spacer, czyli jak zachować balans między posłuszeństwem a słuchem wybiórczym. Trzy powody, dla których lepiej mieć psa niż żonę. Po pierwsze, pies zawsze cieszy się na twój widok. Nieważne, czy wracasz z pracy, trzydniowej libacji u Krzyśka, czy od kochanki. Ja zawsze czekam na ciebie z utęsknieniem, jak ojciec Mateusz pod serwisem rowerowym. Tu nie ma oceniania, fochów i pytań, gdzie ty do cholery byłeś. Ja jestem jak kibic reprezentacji, często zażenowany, ale zawsze wierny. Po drugie, pies się nie obrazi, jeśli nazwiesz go imieniem innego psa. Żadnych cichych dni czy wygnania na kanapę. Max, Azor, Reksio, co za różnica. Za dobrego kabanosa to nawet Barcelona by przeszła, tylko nie mówcie mojej starej, bo to jest uzasadniona podstawa do wydziedziczenia. Po trzecie, psu nie przeszkadza, że zostawiasz swoje skarpetki na podłodze. Ja wszystkie twoje brudy zbieram z największą rozkoszą.
Dla mnie to nie syf. To najpiękniejsze wyznania miłosne, wręcz feromonowe poematy. Gdyby Brad i Angelina tak okazywali sobie miłość, to do dziś byliby królewską parą Hollywood. A już w następnym odcinku niezawodne teksty na podryw, czyli jak wyrwać najlepszą sunię na osiedlu. Trzy powody, dla których lepiej mieć psa niż męża. Po pierwsze, pies wszędzie pójdzie z tobą chętnie, nawet na zakupy. Ja nie jęczę, że za długo wybierasz ten jogurt i nie gram ofiary pod przymierzalnią. Nie marudzę i zawsze jestem gotowy, jak długopis Andrzeja Dudy albo rower ojca Mateusza. Po drugie, pies nie zajmuje ci łazienki. Bieżąca woda? Uprzejmie podziękuję. Do tego przybytku szatana to wchodzę tylko jako twój osobisty ochroniarz. Dwójkę robię z kulturą na zewnątrz, w zgodzie z naturą, a nie zamykam się na 40 minut w świątyni zadumy, żeby scrollować telefon i hodować hemoroidy. Po trzecie, pies nie kradnie ci kołdry w nocy. Może czasem przepuszczę lekki desant i wywalę się w poprzek łóżka, ale nie robię z siebie psiego burrito, zostawiając ci jedynie zrujnowane marzenie o cieple. W zimie to jestem w ogóle jak prywatny system grzewczy, a nawet jeśli trochę chrapię, to bądźmy szczerzy. Bardziej ci to rozczula, niż budzi chęć mordu. No nie wytrzymię. Znowu mnie dziś jakiś babsztyl od Labradora zwyzywał. Labrador? No błagam. To jak pomylić masło z margaryną albo grę o tron z koroną królów. Przecież to wystarczy rzut oka na futro. U mnie majestatyczna złota szata, przy której nawet Dyson ogłasza kapitulację. A lapki? One to mają zainstalowaną jakąś wersję demo. Tam się nawet błoto nie ma do czego porządnie przyczepić. Jeszcze się włos nie zaczął, a już się kończy, jak małżeństwa celebrytów. Do tego ja wiem, że pochodzenia się nie wybiera, ale Goldeny to szlachetne dzieło sztuki z krainy lordów, zamków i single malt whisky. A lapki? No cóż, takie biedne kuzynostwo z kanadyjskiego kutra stworzone w otoczeniu dorszy i syropu klonowego. Ale żeby nie było, labradory to są generalnie całkiem spoko ziomki. Priorytety w życiu mają na odpowiednim miejscu, czyli nażreć się do oporu i wytaplać w czym popadnie. To jest po prostu taka wersja beta, prototyp ideału, czy imię.